Rozpoczynamy od dziewcząt. Drugie miejsce Julia Michalec z Krzyżowej. Zapraszamy na podium. Czy jest z nami Julia Michalec? Jedzie, jedzie. Nie ma czasu, moi drodzy. Korzysta dalej z atrakcji. Zapraszamy ją na podium. Drugie miejsce, przypominam, Julia Michalec, Krzyżowa. Gratulacje i brawa. Zapraszamy na podium, zapraszamy na podium. Oczywiście wręczamy dyplom, wręczamy nagrody rzeczowe. Czas dla fotoreporterów. Bardzo proszę.
Jakie przeżycia! Proszę pana.
Jeszcze prosimy dyplom do nas, tak żeby zdjęcie ładnie wyszło. Jeszcze raz wielkie brawa. A my tymczasem powolutku zapraszamy Antoninę Kaliszuk, która zajęła pierwsze miejsce w kategorii rocznik 2008 i młodsi. Wielkie brawa, uścisk dłoni. Tak jest, pamiątkowa statuetka oraz nagrody rzeczowe. Gratulujemy. Oczywiście czas na zdjęcia, czas dla fotoreporterów. Wielkie brawa dla nich, to są nasze najmłodsze.